Jak widzicie, mam na sobie set Busha i jest to trzeci najlepszy set na serwerze. Jest losowanie na shulkera z fajnymi itemkami, jedyne co musicie zrobić, to zostawić suba, łapkę w górę i napisać komentarz z nickiem. Padł, zabiłem! Witam w kolejnym odcinku na kanale i już wam tłumaczę, jak to się stało, że mam na sobie aktualnie takie itemy. Ogólnie zapraszam wszystkich na streamy, które odbywają się codziennie o godzinie 20 i tam właśnie sobie gramy na rapach i grindujemy itemki. No i już wam pokazuję, jakie mam itemy. Mam cały set Busha, kill of Busha i miecz napieraka, także naprawdę bardzo dobry stafik. Jak widzicie, EQ też prezentuje się dosyć fajnie, dosyć solidnie. W Enderchestie mam 39 słonecznego pyłu, co jest naprawdę droga rzecz na serwerze, ale jeszcze lepszą rzeczą są fragmenty kosmosu i właśnie za fragmenty kosmosu możemy ulepszyć sobie perk i właśnie teraz pójdziemy to zrobić. Mam 52 fragmenty kosmosu, jak widzicie, tutaj jest perk rankingu. Ja bym w ten perk nie szedł, bo no to mnie nie interesuje za bardzo aktualnie. Kiedyś się to ulepszy. Ale perk dropu mnie bardzo interesuje, bo jak widzicie, pierwszy poziom to już półtorej większy drop z generatorów. Na streamie udało mi się wyfarmić 52 fragmenty kosmosu i właśnie w tym momencie sobie ulepszymy ten generator, więc ja go ulepszam. Pyk. I mamy właśnie ulepszony pierwszy generator. Jestem mega dumny z tego powodu. Naprawdę. Ej, dobra, drugi poziom kosztuje 150 fragmentów. Jak to się stało, że jest taki przestrzał? 51 poziom i drugi 150? Ja w tym momencie pójdę sprawdzić, jak to wygląda. Powiem wam, czy warto to ulepszać te perki, czy nie warto. No i oczywiście poza sprawdzeniem, jak kopię kill-off, też troszeczkę się tutaj pobijemy. Mam nadzieję, że uda nam się kogoś zabić. Mamy jednak ten set Busha. Dobra, ja się podkuję, nie ma co czekać. Podkujemy się, bo jak widzę, że tutaj wariacik jest naprawdę groźny. No i teraz sobie w niego postaram się tu wjechać. Okej, on ucieka. Zabiłem, plus 19. Okej, to był jakiś Steve'ek, ale no... Czy kogoś to interesuje, że to był Steve'ek? Chyba nikogo. Kill to kill. Wykopuję tutaj cały ten generator. Jak widzicie, już naprawdę mało kopię i mam 42 tego pyłu, więc zasługa killofa to też jest duża rzecz, ale ten perk chyba jednak też coś daje, mi się wydaje. Pierwsza wojna. Pada gość. Nie padł, ja pierdzielę. Tak blisko do killa, nie wierzę w to. Jak ja go nie zabiłem? Ej, to jest nienormalne dla mnie. Gościu dostaje takie hity, ja już bym dawno zginął, tak mi się wydaje. Ja już bym dawno zginął. A ziomuś takie coś przeżył. No, ja już mam tutaj ten lepszy miecz jednak. Myślę, że oni czują respekt. Kolega pada.
Nie, nie wierzę w to, no znowu! Znowu mi gościa uciekają! Znowu mi gościa ratują z tego, ze śmierci. No nie wierzę w to po prostu, co tu się dzieje? Dlaczego robicie mi tak pod górkę? Z tym setem busza naprawdę widzę, że ciężko ludziom tutaj jest ze mną walczyć. Tu ma jakiś ziomuś itemy Tobiasza chyba, ale to też nam nie jest straszne, bo go miażdżymy, no. Bądźmy szczerzy, miażdżymy go. No i ucieka ziomuś, także ja tutaj przejąłem złoże emeraldzików, więc kopię szybko. No na streamie udało mi się zgrindować takie itemki, dostałem też troszeczkę od widzów itemów, więc bardzo fajnie. I jak widzicie, no naprawdę od razu lepiej się gra. Dużo łatwiej się gra, dużo lepiej się gra. Wojtek tutaj jest, Wojtek chyba chce dostać parę ciosów na łeb. Okej, uciekł od razu Wojtek, ale on od razu tu przyleciał też, więc znowu lecę do niego. Wojtuś, ty tu nie przylatuj, bo ty będziesz dostawał bomby na banie cały czas. Uciekaj mi stąd, chłopie. I Wojtuś znowu przyleciał, no zobacz, jak on sobie robi pod górkę, ten Wojtuś. Mówię ci, Wojtuś, że to jest mój generator. Wojtek znowu przyleciał. Wojtek znowu przyleciał, no. Wojtek znowu przyleciał. Wojtek, jakim ty jesteś irytującym gościem. Nie, dobra, Wojtek znowu przyleciał. Gdzie ty jesteś, Wojtek? Wojtek, przecież ja cię zmiażdżę tutaj. Mówię ci, ja cię zmiażdżę. Za to, co robisz, ja cię zmiażdżę. Jak wiecie, w poprzednim odcinku właśnie to na planetach udawało nam się i tutaj ktoś jest. On nie wie o nas. Czy wie? Wie o nas. Oj, no niestety ucieka. Próbujemy wjechać w kogoś tutaj. Oj, tego ziomeczka to już zabiłem, to już nie będę tutaj robił pod górkę. Ciebie już, bracie, zabiłem i Wojtek znowu przyleciał. No, Wojtek. Wojtek, jakim ty jesteś irytującym gościem, powiem ci szczerze. Patrz, Wojtek znowu tu przyleciał! Wojtek, czy ty nie rozumiesz, że to jest mój generator? Żurku, wyjeżdżaj mi stąd. To Wojtek znowu przyleciał, no przecież ten Wojtek jest taki... Przecież ten Wojtek jest taki gość. Gdzie ten Wojtek jest? Zakrętka 1. Podróba zakrętki. Dobra, podkujemy się znowu. Siłka, pyk, fajerka, pyk. Lecimy na tą strefkę tutaj. No, ej, wywaliłem elytrę. Nie, nie wywaliłem elytry. Ej, ja to mam predyspozycję do robienia takich rzeczy, co? Pada gość. Ja go zabijam. Nie wierzę w to, że on uciekł znowu! Jezu kochany! 50 typów mi już uciekło normalnie z tych pajęczyn. Dobra, bo robię sobie gościa w pajęczynę i nagle się zlatuje 50 mrówek tutaj. Mi klepią gości. My sobie próbujemy tu innego nadupić. Oj, ten gościu ma za dobre itemy. Uciekam im refa. Nie wiem, gdzie on jest, no nie wiem, który to jest, naprawdę. Chciałbym go zabić, ale nie wiem. Padł, zabiłem! Na dwa hity ziomuś zginął. Oj, dobra. No nie miał za dobrych itemów, ale tak naprawdę biorę wszystko, co się da już. Tutaj ktoś jest.
I dwóch ziomeczków wykurzyłem z planety. Przecież tak się ludziom podoba. Pada gość. Mój kill. Nie mój! Nie wierzę, że mi killa zabrali. Robię tutaj największą robotę z tymi pajęczynami, jeszcze mi killa zabierają. Ja pierniczę. Niebywałe to jest, że mi killa jeszcze podgawędzili. Jeszcze wpadłem w pajęczyny jakieś. Co za ziomuś? Dał mi dwie pajęczyny, on myśli, że mnie zabije? Ty jesteś ziomeczku chyba z innej planety. Ziomale. Weźcie tak nie dygajcie, co? Albo wy tu we dwóch kozaczycie. Dobra. Nie no, mogę wam śmiało powiedzieć, że naprawdę ten perk jednak i kill of Busha to widzę różnicę tutaj w kopaniu. Także jeżeli macie gwiazdki do kupienia perków, to śmiało kupujcie, bo naprawdę ja widzę różnicę. Delikatna, ale to jednak różnica, nie? Ziomuś pada. I go nie zabili, nikt go nie zabił. Jak zwykle. Dobra, uciekam, nie będę się bił z gościem, co ma ity Tobiasza, bo to też się mija z celem za bardzo. Tak się go nie da zabić. Nie no, ziomeczku, z takimi itemami mi podjeżdżasz. Ej, dobra, co jest? Co jest? Prawie mi totem padł. I jakie mi hity gościu sprzedał? Co on ma za szable? What the fuck? I look good, I look delicious. Co jest? Niby itemy Busha, a tak naprawdę trzy hity i całe HP schodzi. Padnę. Ja pierdzielę! Bym sam zginął. Normalnie gościa zabijam prawie i prawie bym sam zginął. Ja cię sunę. No nie, nie sądziłem, że ziomuś miał takie dobre ity. Też gościu padał prawie. No jakby się dało hitać w tym locie, to wydaje mi się, że udałoby mi się go zabić. To hitanie w locie jest naprawdę mega ciężkie. Odkuję się i wjeżdżam tutaj. Czy tutaj coś jest? Tak, jest ktoś. No i niestety te pajęczyny... I? Nie, no to ja gościowi taki damage walę, a on nie ginie? Nie no, fajnie, że gościu pływa. No nie, no gościu pływa, no jak ja mam się z nim bić? No nienormalne to jest dla mnie, no. Ty, dlaczego taki błąd jest? Pewnie błąd Minecrafta, nie serwera. Ale i tak mnie zirytowało to. Nawet na nikogo nie użyłem.
No i goście, zamiast mi pomóc z gościem, to oni mnie biją. Nie, dobra, wy jesteście po prostu z innej planety, serio. Wy jesteście z innej planety, ziomeczki. Trąbka to mi się nie opłaca bić. Ziomki są po prostu z innej planety. No w sumie to akurat są planety.